Będziemy rozważać Ewangelię według świętego Mateusza, która mówi nam o przyjściu Eliasza. Jak ten fragment, Klara, na ciebie oddziaływuje? Co w nim bierzesz dla siebie?
No mnie to bardzo poruszyło i gdzieś tam dostrzegłam to, że Pan Jezus powiedział, Elias, Eliasz przyszedł, a wy go nie poznaliście. I tak samo właściwie z Mesjaszem. Mesjasz przyszedł, a oni go nie poznali. No i teraz takie pytanie, dlaczego? Dlaczego nie poznali Jana Chrzciciela? Dlaczego nie poznali Jezusa? I tak sobie myślę, że może właśnie dlatego, że oni mieli własną wizję na to, kim będzie Eliasz, na tą własną wizję na to, kim będzie Jezus, kim będzie Mesjasz. I oni nie potrafili przyjąć tego Bożego planu, nie potrafili przyjąć tego, w jaki Bóg sposób chce działać, tylko stwierdzili, nie, jeśli to nie jest tak, jak ja sobie wymyśliłem, no to ja tego nie przyjmuję. I takie pytanie trochę do zastanowienia dla mnie, dla ciebie. Czy ty potrafisz przyjąć Bożą wizję na swoje życie, na swoje marzenia, nawet jeśli nie są do końca w taki sposób prowadzone, jak ty byś chciał? Czy potrafisz przyjąć ten Boży plan?
Super, właśnie kwestia przyjęcia Bożego planu, uwaga, dostrzeżenia tego Bożego planu w swoim życiu też jakoś na mnie mocno tutaj yy, przemawiała. Samo to, żeby być uważnym na to, co się dzieje dookoła mnie. Tam nie zauważyli przyjścia proroka. Tak jak mówiłaś, kwestia była też z dostrzeżeniem, że przyjdzie Mesjasz. I właśnie teraz też pytanie do mnie na, na ten czas oczekiwania. Czy ja jestem uważna, czy skupiam się na Jezusie, czy potrafię dostrzec to, że faktycznie jest to moment, kiedy On już przychodzi, kiedy za chwilę będziemy świętować to, że On się ponownie narodzi. Jak będziemy na to patrzeć? Czy to będzie tylko takie schematyczne o kolejne święta, czy faktycznie przyjmę to z serca, uwierzę i będę się z tego radować, że to jest pamiątka przyjścia mojego Mesjasza, mojego Zbawiciela, dzięki któremu mogę żyć w radości i w szczęściu. I to jest właśnie też taki czas dla mnie na refleksję, żeby być uważnym na to, co Słowo mówi do mnie w tym czasie, jak działa i żeby je odbierać i właśnie iść drogą, którą Pan Bóg nam przeznaczył, a nie tą, którą sobie sama wymyśliłam, że to jednak Jego pomysł na moje życie jest lepszy niż mój własny pomysł.
Też tak właśnie myślę, że a propos Adwentu, czy skupiamy się na tym, żeby ten nasz plan się powiódł, czy właśnie skupiamy się na Jezusie, tak jak ty mówiłaś, Agatko. Bo tak naprawdę jak skupimy się na Jezusie, na Jego słowie i na oczekiwaniu, to wszystko wokół się poukłada. Więc drogi bracie, siostro, czy czekasz w ten czas, ten adwent na Jezusa?
Pomódlmy się może o to, żeby Pan Bóg dał nam serce czekające i serce skupione tylko właśnie na Nim. Ojcze
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Do zobaczenia.